No hej wszystkim, mamy sobotę. E, właśnie jedziemy do tej B M ki po silnik odebrać, bo już tam zrobili, co mieli zrobić i wraca do nas silniczek. Także jedziemy po silnik i niech auto wraca na drogę, bo już tutaj zobaczcie, co tu się dzieje. Ile stoi? Trzy tygodnie. Jaki rudy już na tarczach się zrobił. Tutaj jak auta nie używacie przez chwilkę, to, to już po prostu moment, moment te tarcze nachodzą rdzą. Pokażę Wam dla przykładu moją B M K. Też dużo nie jest jeżdżona na co dzień. Stoi, stoi w namiocie i zobaczcie. I też już nachodzi. Także trzeba ją wziąć na przejażdżkę, żeby trochę poprzecierać. No. Dobra, także lecimy po silnik i niedługo będziemy wsadzać. Po niedzieli jakoś będziemy wrzucać już tutaj silnik z powrotem i niech autko wraca do właściciela. No siema ludziska. Silnik wrócił, osprzęt założony, także zaraz będziemy wpychać auto i, i będziemy dzisiaj ten, ten silnik montować z powrotem. Auto odpalimy i jeden będzie z głowy. Także mamy tutaj już ogarnięte. Reszta to już jest na samochodzie do podłączenia. Później Wam dołączę zdjęcia z tej naprawy, co się stało z tym rozrządem. No i wychodzi na to, że koło pękło. Ale koło pękło na pewno przez rozrząd, bo jedno oczko uskoczyło, więc załączę Wam zdjęcia. O, teraz Wam wrzucę zdjęcie, zobaczcie sobie. No, także trochę się narobiło. Wszystko Wam powiem, co i jak później. Dobra, słuchajcie, mamy już tutaj, silnik już jest wsadzony. Od góry skrzynia już jest tam dokręcona. Tutaj już plastiki przy, na podszybiu już pozakładane. Także teraz płyn uzupełniony. Podnosimy teraz auto, już z elefanem mogliśmy wyjechać. Podniesiemy teraz samochód. Przykręcimy wszystko tam od dołu, co trzeba przykręcić. Łącznie już z płytami na gotowo. Spuścimy, spuścimy go i wtedy dokończymy tutaj górę całą. No i będziemy go palić, ale to za chwilę, bo jeszcze jak się już roz-, pod rozrusznik podłączymy, to podłączymy prostownik, żeby akumulator podładować. Pokręcimy troszeczkę. W związku z tym, że miał wszystkie hydro wymienione, Wtryski na razie są niepodpięte, pokręcimy go na sucho, żeby się napompował dobrze olejem. Wtedy podłączymy wtryski i, i będziemy go palić. No ale to już będziemy wszystko nagrywać. Także jeszcze trochę i, i będzie znowu mogła wracać na drogę. To do później. No witam wszystkich. B M W zrobione. Oddane właścicielowi. Właściciel właśnie odjeżdża spod, spod domu. Także niech mu służy znowu autko.